To taki tydzień derbowy, można powiedzieć. Branże różne spotykają się tutaj też, Saturn kontra Saturn. Ambicje, ważny to był mecz dla was w sezonie. Może nie o pierwsze miejsce w lidze, ale o coś był.
O prestiż jak najbardziej. Prestiż i no dumę, kiedy przyjeżdżają do nas po jakiś towar, no to fajnie, lepiej byłoby im spojrzeć w twarz, kiedybyśmy wygrali. No aczkolwiek jesteśmy wyżej od nich w lidze, także no jakoś możemy sobie zrekompensować ten remis dzisiejszy.
Czyli dlatego taka smutna mina, bo chcieliście wygrać, to na pewno. I byliście bliżsi pewnie, bo więcej tych sytuacji było.
Tak.
No i potwierdzić tą wyższą pozycję w lidze, bo sezon całkiem sensowny, dobry wynikowo.
Początek bardzo dobry, byliśmy nawet w pewnym momencie na drugim miejscu po którejś z kolejek, no niestety później przyszła zniżka formy. Paru graczy nam no niestety wypadło, między innymi bramkarz, bardzo dla nas ważny, dlatego teraz gramy z rezerwowym.
To jest rezerwowy bramkarz? To i tak nieźle.
Tak, to był rezerwowy, no, który no, nasz podstawowy bramkarz też stoi na bardzo wysokim poziomie, także no troszeczkę, że tak powiem, ostatnie 4 mecze no nie wyszło nam tak, jakbyśmy chcieli.
Bo wy macie jakby też ligowe doświadczenie dłuższe, tak? Już ten zespół gdzieś zaistniał, grał?
Może tak, ten zespół, który jest obecnie, on od 3 rund, czyli od jesieni zeszłego roku, tak naprawdę się uformował. Startowaliśmy w innej lidze, co prawda, no teraz wróciliśmy do Redboxa, ale kontynuujemy tradycję Saturna, który startuje w tej lidze od jesieni bodajże 2009 roku. Czyli cały czas jesteśmy taką, że tak powiem, no duchem jeszcze ten zespół, aczkolwiek to się tak mocno rozbiło, bo część osób poszła właśnie do drugiego Saturna, część osób dużo się pozwalniała, no część osób już z nami po prostu już nie gra, dlatego ten zespół, a który grał tu ostatni raz w Redboxie, to dwie zupełnie inne niestety bajki.
To jest Saturn 1 pestkowy, tak?
Jeden. Są dwa Saturny, my prezentujemy Pestkowy, chłopacy z drużyny przeciwnej City Center. No i tak jak mówię, no my kontynuujemy to, co było.
To było pierwsze wasze spotkanie na boisku?
W tej lidze tak, aczkolwiek mówię, w poprzedniej konkurencyjnej już się spotkaliśmy. No tam mieliśmy lepszy bilans, bo mieliśmy 2 zwycięstwa i 1 remis.
Mhm. Zespół istnieje, funkcjonuje, ma się dobrze, ale będziecie gdzieś próbowali rozszerzyć skład, czy 100% Saturna w Saturny?
Znaczy może tak, zespół jaki mamy jest już całkiem dobry. Jak wrócą jeszcze kontuzjowane osoby, to na pewno będzie jeszcze lepszy, nie ma co ukrywać. Aczkolwiek to już chyba dopiero w następnej rundzie, bo w tym momencie już jest troszeczkę za późno już niestety. A co do składu, no to duża część zespołu, no to jakby nie patrzeć Saturn, no aczkolwiek nie zawsze każdy może, no wiadomo, niektórzy mają żony, dzieci, no obowiązki w domu, także czasami jak faktycznie część chłopaków z Saturna nie może, no to mamy chłopaków, którzy grają z nami regularnie na Orliku, Co niedzielę sobie trenujemy, no i są to po prostu osoby, które jednak już mają stałe miejsce w składzie dzięki temu, że faktycznie no, grają na tych treningach. Przychodzą, starają się, sama ich obecność na treningu to już znaczy dla nas bardzo wiele, że faktycznie im zależy. Dlatego osoby spoza Saturna w taki sposób są też no, nagradzane, że mogą z nami pograć w lidze.
W Saturnie możecie poglądać trochę ligi różnych zagranicznych, trochę pograć w menedżera, FIFA, przydaje się.
No, żeby tak to wyglądało, to naprawdę tutaj każdy by chciał do nas do pracy <laughs> przyjść, ale no niestety bywa troszeczkę inaczej.
Ciężka praca.
No wiadomo, czasami jak jest chwila wolna, no to można zerknąć na ten telewizor, aczkolwiek nie ma co ukrywać, że kierownictwo i szefostwo bacznie czuwa i obserwuje, czy
No ale jesteście firmą, która ma dwie z nazwy w lidze, więc prezentujecie się dobrze.
Tak, no myślę, że chłopacy z drugiego Saturna no pierwszy raz w tej formie startują w tej lidze. To jest troszeczkę też dla nich inne doświadczenie, bo to jest dużo większe boisko. No myślę, że drugi sezon no, pójdzie im troszeczkę lepiej, no bo ten, no myślę, że nie mogą zaliczyć do udanych.
Saturn, witamy ponownie. Saturn, Saturn, to słowo dzisiaj się odmienia bardzo <laughs> często. Widzieliśmy się na początku sezonu, tam była porażka, a forma poszła w górę chyba.
Tak. Po niepowodzeniach na początku sezonu zrobiliśmy małą korektę w składzie. Teraz są ludzie, którzy już potrafią, którzy chcą, którzy kopią, także od razu dzisiaj to było widać. Szkoda, że ten sezon już się powoli kończy.
Rozkręcacie się, tak? No i dzisiaj mecz taki prestiżowy, więc potrójna mobilizacja.
Tak, na derby zawsze się spinamy, to są nasze pierwsze derby tutaj, niegdyś gdzieś indziej, ale na derby jest zawsze mobilizacja, zawsze to jest słowo honoru klucz.
No i dzisiaj było tak, że każdy prowadził, każdy doprowadzał do remisu, więc wszystko się tutaj działo.
Tak jest, dzisiaj to my byliśmy drużyną, która potrafiła coś tam zagrać z przodu, prowadziliśmy. No tym razem się nie udało wygrać, jeszcze się z nimi nie udało, ale to oni wyglądają lepiej w tabeli, to oni lepiej grają, to oni dłużej grają. My na razie się uczymy, a na pewno w przyszłym sezonie zajrzymy im do gardeł.
Będziecie próbowali rozszerzyć, bo pytam, 100% Saturna w Saturnie, w tamtej drużynie też, u was też i tak będzie?
100% Saturna w Saturnie? Jeśli oni tak mówią, to my też.
Okej, niech tak będzie. Liga, czyli czas pracuje na waszą korzyść, domyślam się, tak?
Dokładnie, tak jak powiedziałem, te dwa mecze, no wielka szkoda, wielka szkoda, że to już końcówka, ale jeszcze nie wygraliśmy, to przykre,
Ale widać, że lepiej grać.
ale szykujemy się, jest progres i mam nadzieję, że w tych ostatnich dwóch meczach pokażemy, że stać nas na zwycięstwo w tej lidze.